Dlaczego inwestycja Swobodna Spot we Wrocławiu ma schodki na dachu? Z tego samego powodu Intercontinental w Warszawie ma dziurę w budynku. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy z Piotrem z Echo, który m.in. odpowie nam na to pytanie. Na budowie będzie również dzisiaj wiecha. Czy wiecie, co to jest? Później porozmawiamy z Tomaszem, który m.in. powie nam, jak kreatywnie udało mu się przyspieszyć realizację budowy. Ja nazywam się Patryk Nocek, optymalizuję projekty budowlane. To jest program Wjazd na budowę. Lecimy z odcinkiem. Nagraliśmy już drona, ale nie bez przyczyny znajdujemy się tutaj, gdzie jesteśmy, bo jest to dla Was kolejna podpowiedź w temacie skomplikowanej geometrii tego budynku. Idziemy założyć kaski i kamizelki i lecimy po Piotra, żeby nagrywać ten materiał dalej. Natomiast jeżeli Ty chciałbyś ze mną nagrywać takie materiały, to właśnie odpaliłem nową stronę internetową, na której wszystko pięknie wyjaśniam. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz tam do siebie kontakt. Lecimy! A swoją drogą dajcie znać w komentarzu, czy taki nowy format Wam odpowiada, że właśnie relacjonujemy trochę tą naszą robotę. Jest cała historia szyta w trakcie odcinka. Ciekawy jestem. Przedstawię Wam Piotra, który jest tutaj odpowiedzialny za piękno. I powiedz mi, co to w ogóle znaczy, że jesteś tutaj za piękno odpowiedzialny?
Piękno od samego początku do końca podczas pracy nad inwestycją. Polega to na tym, że dbam o to, by budynek, który budujemy, jakikolwiek on jest, czy to są biura, akademiki, czy mieszkanie na wynajem, był jak najbardziej optymalny, piękny i funkcjonalny w ramach naszych potrzeb biznesowych.
Okej, to mi przychodzą tutaj dwie rzeczy na myśl. Pierwsza rzecz, no ale przecież zatrudniacie zewnętrzną pracownię, tutaj jest akurat Kuryłowicz, to bo ty jesteś też architektem, prawda?
Tak, absolutnie tak.
No to dlaczego, jeżeli zatrudniacie zewnętrzną pracownię, to po co w wewnętrznych strukturach inwestora architekt?
Echo jest dużą firmą i jednocześnie realizujemy kilkadziesiąt projektów. Żeby prawidłowo je obsłużyć, musielibyśmy mieć bardzo duże struktury projektowe, dlatego do współpracy zapraszamy najbardziej uznane biura w Polsce. To pozwala działać nam efektywnie, jednocześnie realizować kilkanaście inwestycji naraz.
Ty, rozumiem, jesteś taką osobą, która współpracuje właśnie z architektami zewnętrznymi, żeby wdrożyć tą waszą wizję.
Tak, ja organizuję cały proces projektowy od momentu, kiedy analizujemy działkę do zakupu. To już jest proces, w który bardzo mocno uczestniczymy. Poprzez wyłonienie biura architektonicznego, zorganizowanie procesu w czasie do etapu realizacji.
Okej, a ta druga rzecz, która mi przyszła na myśl, powiedziałaś optymalizację. To jest rzecz w ogóle mój konik, ja się tym zajmuję, inwestorzy przychodzą do mnie z projektem, a ja znajduję im miejsca, w których Projektanci zmarnowali ich pieniądze i ty, rozumiem, po stronie inwestora jesteś też taką osobą, żeby w tych optymalizacjach się nie zatracić, żeby ta inwestycja na końcu, pomimo zoptymalizowania kosztów, wyszła piękna, jak to na początku powiedzieliśmy, tak?
Tak, architektura, to co po sobie pozostawiamy, realizując kolejne budynki, jest dla nas czymś istotnym. Jesteśmy budowniczymi miast, w związku z tym zależy nam na tym, żeby budynki, które oddajemy do użytku, dobrze się starzały. Dlatego moją rolą jest to, żeby te emocje, które powstają na początku, od momentu koncepcji, przeradzające się w projekt budowlany, projekt wykonawczy, nie zatracały swojego ducha, czyli żeby to piękno w tym budynku było obecne przez cały czas.
Partnerami odcinka są KONE, windy z systemem, który poprawia przepustowość i komfort pasażerów poprzez inteligentne grupowanie podróżnych. Peri, systemy deskowań, rusztowań, doradztwo techniczne, sklejka i akcesoria. Linki do partnerów w opisie materiału. Okej, a teraz jesteśmy we Wrocławiu, Swobodna Spot. Jakie są liczby tej konkretnej inwestycji?
Ten budynek w całej swojej skali to 23 tysiące powierzchni użytkowej, a więc można to porównać do 23 tysięcy biurek ustawionych obok siebie. Mamy prostą analogię do budynku biurowego. Kubatura tego budynku pozwoliłaby na umieszczenie w nim 96 milionów balonów pompowanych, takich na sznureczku. Mamy tutaj 10 tysięcy metrów kwadratowych elewacji, a więc prosta analogia, odniesienie do 100 boisk tenisowych. Ilość szkła myślę, że spokojnie pozwoliłaby nam na oświetlenie małej dzielnicy. To ilość światła, które przez nie by przeszła, odpowiada światłu, które potrzebuje powiedzmy kilkaset mieszkań. Także budynek w skali średni, ale te liczby myślę, że mogą robić wrażenie.
No dobra, powiedz mi, bo jesteśmy teraz w parterze i to jest wasza inwestycja w ogóle jako Echo, przynajmniej ja to tak odbieram, są miastotwórcze. Ja na przykład żyję w Łodzi i obok mnie jest Fuzja i tam zresztą nagrywaliśmy odcinek w Fuzji, tam na przykład wystąpiła Karolina Prędota-Krystek, pozdrawiamy. Czy ona również brała udział w tej inwestycji?
Każda inwestycja to tak naprawdę współpraca wielu zespołów Echo, odpowiedzialnych za różne obszary. Karolina odpowiada za obszar food and beverage, czyli za te usługi, które są najbliżej miasta, najbliżej ludzi, oprócz tych części wspólnych budynku, za które odpowiadamy my.
I te lokale spowodują, że ta wasza inwestycja nie będzie po godzinie pracy biurowej wyłączona, zamknięta, wygaszona, tylko faktycznie miasto będzie żyło tutaj, prawda?
Tak, tak, to jest jeden z naszych priorytetów. Tak jak myślimy o samym budynku, to jak ten budynek, co ten budynek oferuje w aspekcie lokali usługowych, miksu najemców, ale też otoczenia, czyli zagospodarowania, o czym powiemy później, czyli otoczeniu, które ma sprzyjać użytkownikom do tego, by móc tam przebywać i spędzać czas w różnej formie i w różnych porach roku.
Jesteśmy na typowej kondygnacji biurowej, akurat na siódmej. My dzisiaj wjechaliśmy tutaj windą budowlaną, ale na co dzień, jak budynek już będzie funkcjonował, to najemcy będą się transportować tutaj windami partnera dzisiejszego odcinka, firmy KONE. I co mógłbyś ciekawego o nich powiedzieć?
Tak, budynek jest wyposażony w trzy nowoczesne windy, szybkobieżne. Ich taką integralną cechą jest to, że są wyposażone w inteligentny system zarządzania, który daje tę korzyść, że wystarczy przyłożyć kartę do czytnika, winda zjeżdża, nie trzeba wybierać piętra i tak dalej. To wszystko jest zaprogramowane.
Czyli pokazuje mi system, do której windy mam wsiąść i w windzie już nie mam przycisków, na które piętro jadę, bo jak przyłożyłem kartę, to winda wie, że ja na tym piętrze pracuję, więc ona kieruje mnie na to piętro.
Dokładnie tak.
Okej, a powiedz mi, bo jesteśmy na takiej właśnie kondygnacji biurowej i w jakim standardzie wy to możecie oddać swoim najemcom?
Możemy oddać to w standardzie albo deweloperskim, takim surowym, gdzie najemca we własnym zakresie organizuje proces fit-outu, albo możemy cały ten proces zorganizować sami, a najemcy przekazać klucz do biura.
Okej, i taki fit-out to wy już macie wewnątrz własnych struktur, bo na przykład kiedyś nagrywałem z wami odcinek na fuzji z Agą Krawczyńską i taka Aga mogłaby się na przykład tutaj zająć tym, żeby zorganizować ten cały proces dla najemcy, tak?
Tak. Tak, jak najbardziej. Mamy ogromne doświadczenia w realizowaniu biur dla najemców. Właściwie w większości robimy to sami, za najemców. Wszyscy są zadowoleni.
Nie, no to jest super z punktu widzenia najemcy, no bo wszystko ma w jednych rękach, nie, że od dewelopera bierze budynek, od kogoś innego bierze wykończenie i potem na styku tych dwóch rzeczy mogą powstać jakieś problemy, konflikty, prawda?
To upraszcza proces dla najemcy, jest to wygodne.
Okej, a jeżeli mieliśmy, tam widzieliśmy te tarasy, to tarasy, one są przynależne do konkretnych biur, to nie są przestrzenie wspólne, tak?
Tak, to nie są przestrzenie wspólne, to są przestrzenie wspólne najemców, przestrzenie wspólne zewnętrzne. Takich tarasów w budynku mamy 15 i to jest ta cecha, która powoduje, że to biuro ma też swoją część na świeżym powietrzu, którą można zaaranżować w dowolny sposób, niezależnie od tego, że będzie tam również obecna zieleń, taka, która dla najemcy będzie stanowiła pewien taki efekt obcowania z przyrodą.
No a jeżeli w ogóle chodzi o zieleń w całym tym budynku, to jest temat, który mocno zaopiekowaliście?
Tak, jak najbardziej. Pomiędzy budynkami powstanie zielony pasaż, pasaż, który właśnie będzie sercem tego projektu. Zadbaliśmy o to, żeby została zaprojektowana przez osobę, która bardzo dobrze rozumie kontekst miejski, kontekst bardzo silnie zurbanizowany. W związku z tym w docelowym kształcie zieleń będzie oferować bardzo dużą bioróżnorodność, rośliny, które już będą bardzo bujne, bardzo dorodne.
Czyli nie tak, że za 5 lat dopiero ta roślność będzie fajna.
Dokładnie tak. Zależało nam na tym, żeby te drzewa, które tam powstaną, inne rośliny były już odpowiedniej wielkości, odpowiednio wcześniej w szkółkach zarezerwowane.
No i cóż, no i takim myślę, że bardzo ciekawym elementem będzie to, że dbając o te rośliny będziemy korzystać z wody, która będzie wcześniej gromadzona w zbiornikach retencyjnych.
I automatyczne nawadnianie też, tak?
Tak jest.
Okej.
A teraz, Patryk, zapraszam Cię na uroczystą wiechę.
Na samym szczycie, rozumiem, będzie.
Tak jest.
Okej, jeszcze widzom jesteśmy krewni to, żeby opowiedzieć, dlaczego ten dach jest taki schodkowy. I to, jeżeli pozwolisz, powiemy na samym końcu odcinka, żeby zostali z nami na dłużej. Natomiast jeszcze w międzyczasie porozmawiam z Tomaszem, który jest odpowiedzialny za konstrukcję tego budynku. Jak oceniasz ich pracę?
Oceniam bardzo dobrze, beton jest bardzo ładny, jest równy. Z tego co wiem, jest również, prace idą zgodnie z harmonogramem, także bardzo polecam.
Zadałem Wam pytanie na początku, czy wiecie, czym jest wiecha. Wiecha to jest taki moment, w którym konstrukcja budynku jest zakończona i oficjalnie jest wieszany dzisiaj wieniec na szczycie budynku. Wiecha zamontowana jest tutaj z nami, a z nami również Tomek. Cześć Tomek. Tomek jest odpowiedzialny za realizację konstrukcji tego budynku. Chodź Tomek i powiedz mi, jaką konstrukcję budynku my tutaj w ogóle mamy.
Jest to konstrukcja żelbetowa monolityczna, czyli beton wylewany na miejscu, zbrojenie montowane również na miejscu.
A jeżeli chodzi o liczby tej inwestycji, takie twoje, konstrukcyjne, to co byś mógł tutaj nam powiedzieć?
Obrazowo mniej więcej <clears throat> całkowita ilość betonu, jaką wmontowaliśmy w ten obiekt, to jest 12,5 tysiąca metrów sześciennych, czyli obrazowo to jest jakieś 5 basenów olimpijskich.
Betonu?
Tak jest.
No to jest ogromna ilość.
Ogromna ilość, zgadza się.
Co jeszcze?
Jeżeli chodzi o <clears throat> drugi najważniejszy składnik, czyli zbrojenie, około 1500 ton, logistycznie 75 tirów.
Tak jakbyś tak jeden za drugim ustawił, to co by ci wyszło?
Myślę, że byśmy mieli kolejkę długości około kilometra.
No ale to nie na raz, rozumiem, tutaj też przywoziliście.
Nie, nie na raz oczywiście. Logistyka, harmonogram, cała organizacja procesu budowlanego zeszło nam z tym około 12 miesięcy.
Okej, a wcześniej widzom powiedziałem o tym, że miałeś tutaj kreatywne rozwiązanie, które pozwoliło ci dotrzymać harmonogram budowy, przyspieszyć tą realizację, tak? I co to było?
Tak, w pewnym momencie, jak, że tak powiem, obserwowaliśmy nasze dokonania, jeżeli chodzi o szalowanie tradycyjne, Również we współpracy z firmą Perry doszliśmy do wniosku, że musimy zastosować element deskowania prefabrykowanego, tak zwany stolik. Czym jest stolik? Stolik akurat w tym przypadku było to deskowanie belki krawędziowej, czyli są to elementy, które montujemy raz, przykładowo w pewnym momencie realizacji i następnie ten element jest przestawiany, jest rotowany w odpowiednim momencie z kondygnacji na kondygnację, ażeby nie musieć po raz kolejny przeprowadzać wszystkich czynności montażowych i tak dalej.
Czyli nie budujesz tego z małych elementów, wszystkiego, tylko jeden duży element masz zamontowany, wylewasz, demontujesz go i przekładasz na kolejną kondygnację, tak?
Tak jest. Jest to taka próba wprowadzenia taśmowej produkcji, czy też prefabrykacji do budownictwa monolitycznego, która wiadomo oszczędza czas. I tutaj podjęliśmy decyzję, zastosowaliśmy to rozwiązanie i dzięki temu udało nam się złapać termin na tej inwestycji.
Tomek, a powiedz mi, bo jesteśmy na znacznej wysokości, jak wy tutaj podawaliście mieszankę betonową?
Do pewnej wysokości budynku wystarczające były pompy na podwoziu samochodowym. Największa pompa, jaką tutaj przyjmowaliśmy, to było długość wysięgnika 65 metrów. Od pewnej wysokości budynku sama pompa była niewystarczająca i wtedy zastosowaliśmy rozcięłacz do betonu, czyli tak zwany pająk. Pająk był uzupełniany rurociągiem, czyli przyjeżdżała pompa samochodowa, rozstawiała się, wystawiała wysięgnik, następnie było spięcie z rurociągiem i wpięcie się do rozcięłacza. I w taki sposób praktycznie długość rurociągu, czy też zasięg podawania mieszanki jest praktycznie nieograniczony.
No chyba że już pompa nie da rady sięgnąć tak wysoko, ile ma taka dana kondygnacja, nie?
Ale wtedy na budynkach, nie wiem, wysokościowych przykładowo jest pompa stacjonarna, bo to też jest oszczędność miejsca i praktycznie długość rurociągu to dochodzi, nie wiem, do setek metrów.
A jakbyście chcieli zobaczyć taką pompę stacjonarną, to nagrywaliśmy ją na przykład na budynku The Bridge w Warszawie. Tutaj Wam wrzucę ten odcinek. Powiedz mi, Tomek, na jakie wyzwania trafiłeś na tej budowie z punktu widzenia realizacji konstrukcji tego budynku?
Jedno z wyzwań możecie zaobserwować tutaj po Twojej prawej stronie, czyli mamy tutaj do czynienia ze słupami wysokości 8 metrów.
Udało Wam się to zabetonować w jednym cyklu, na jeden raz?
Udało nam się, dobraliśmy tutaj odpowiednie deskowanie, wsparliśmy się też analizą parcia ze strony Terry, którzy nam podali pewne parametry, jaką prędkość betonowania powinniśmy utrzymać, ażeby nie przekroczyć dopuszczalnego parcia mieszanki na szalunek. Przy zachowaniu tego czasu też nie pogłębiamy buławy do samego spodu, to parcie nie jest duże, jest w granicach dopuszczalnego przez deskowanie.
Buława, czyli wibrator który wkładasz do szalunku po to, żeby zagęścić beton, żeby potem nie było takich pęcherzy powietrznych, które później po rozdeskowaniu będą brak betonu w tym miejscu, tak?
Buława, czyli wibrator. Dokładnie tak. Dokładnie tak. No i oczywiście też odpowiednie zawibrowanie mieszanki zapewnia właściwe parametry później już samego betonu, czyli wytrzymałość i tak dalej.
Okej, wysokie słupy, czyli też wysoki strop nad tymi słupami, tak?
Tak jest. Słupy wspierają belkę krawędziową, mamy tam też strop. Tutaj wybraliśmy, jeżeli chodzi o system deskowania, wieże stropowe ST100, oczywiście dostarczone przez Peri. Peri też zaprojektowało nam cały ten strop, bo to wiadomo, stropy na wysokich pułapach to już są wymagające konstrukcje, mają znaczenie stężenia, mają znaczenie rozpiętości, żeby nie przeciążyć tych elementów, także otrzymaliśmy od nich projekt. Tutaj właśnie przy tych wymagających elementach posiłkowaliśmy się doświadczeniem i też powiedzmy wiedzą projektantów z Peri, całym tym know-how i tak dalej, narzędziami, którymi dysponują. I mieliśmy tutaj silne wsparcie z ich strony. No i dzięki temu przy tych takich wymagających elementach myślę, że odnieśliśmy sukces, bo jakość elementów jest zadowalająca, praca odbyła się bezpiecznie.
A jeżeli chodzi o jakieś kolejne elementy, które na tej budowie były takie wymagające, to co tu jeszcze na Ciebie trafiło?
Głębsze analizy musieliśmy przeprowadzić w obrębie rampy, która była na dwóch poziomach.
Rampa zjazdowa, czyli samochód tam, gdzie samochody będą zjeżdżać do garażu, tak?
Dokładnie tak. Sama geometria rampy, jak również podparcie rampy. Rzut rampy na poziomie -2 nie pokrywa się z rzutem na poziomie -1, czyli część elementów ścian była docinana przez rampę poziom -1, przez rampę poziom -2. Na tym etapie mocno pomocny dla nas był model BIM, który nam udostępnił inwestor i który
Czyli w 3D mogłeś sobie poobracać, zrozumieć, jak to wszystko wygląda, tak?
całą bryłę budynku poprowadzić dowolnie przekroje, wygasić elementy, włączyć ich widoczności. Dzięki temu mogliśmy sprawnie zaplanować sobie też, nie wiem, taktowanie wykonania ścian, bo o dziwo w tym przypadku miała duże znaczenie sama kolejność. Skomplikowanie się o tym mówi, trochę trudniej było to jeszcze wykonać, ale na szczęście udało się to doprowadzić do szczęśliwego finału. Rampa jest bez większych problemów wykonawczych.
Piotr, rozwiązanie zagadki tego odcinka. Dlaczego ten budynek nie jest zwykłym prostokątnym klockiem, tylko ma tak skomplikowaną geometrię dachu?
Patryk, to wynika z faktu, że jesteśmy w zabudowie śródmiejskiej, która jest pełna wyzwań, jeśli chodzi o spełnienie prawidłowego oddziaływania między budynkami. Tu chodziło o to, że oddziaływaliśmy na mieszkanie na parterze, które po prostu zacienialiśmy. Analiza pokazała, że takie wycięcie budynku spełni wymagania dla mieszkań, a my pewne ograniczenie przekuliśmy w zaletę. Stąd mamy 15 tarasów, które są przestrzenią zewnętrzną dla najemców, pełną zieleni.
Dziękuję Ci serdecznie.
Dziękuję.
Dajcie znać w komentarzu na dole, jak wy byście zaaranżowali taki taras, gdyby był przy waszym biurze bądź mieszkaniu. Po tej stronie odcinek, o którym dwukrotnie dzisiaj wspomniałem w materiale, czyli materiał, który nagraliśmy w łódzkiej fuzji, która została wybudowana również przez tego samego inwestora, czyli przez Echo. A tutaj koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. Patryk Nocek, cześć, cześć!